Czym jest społeczna odpowiedzialność biznesu? W dużym skrócie to działalność mająca na uwadze oddziaływanie firmy w miejscu jej funkcjonowania, polityka ekologiczna, a także lub może przede wszystkim przemyślana polityka kadrowa podnosząca komfort pracy i udogodnienia socjalne. Jak taką strategię wprowadzić i sprawnie prowadzić? Tego bohaterowie naszego materiału nauczyli się na szkoleniach finansowanych z Europejskiego Funduszu Społecznego. Szkolenia te dla pani Doroty były wielkim zastrzykiem energii.
Te szkolenia dały mi, powiedziałabym, nieprawdopodobnego kopa do kolejnych działań. To znaczy, że mam całą masę planów, które w ramach działalności codziennej, pracy działu, którym kieruję, będziemy realizować. Już w planie działań marketingowych na rok 2011 zawarłam kilka takich przedsięwzięć.
Dzięki wiedzy uzyskanej na szkoleniach pani Dorota w firmie Aquanet zorganizowała kilka bardzo udanych akcji społecznych promujących ekologiczny i zrównoważony sposób korzystania z zasobów wodnych.
To jest naturalne, tak?
Podobnie powstało wiele ciekawych akcji i działań w firmie Raben.
Ale w jakimś takim codziennym życiu to trzeba
Firma ta uczestniczy w działaniach promujących ekonomiczny i ekologiczny styl jazdy.
Szkolimy naszych kierowców z ekologicznej, ekonomicznej i bezpiecznej jazdy. Cel na ten rok to oczywiście zmniejszenie spalania od 6 do 10% i warto dodać, że na bieżąco monitorujemy to, jak wygląda spalanie, oczywiście dodatkowo emisja dwutlenku węgla.
W firmie tej nie zapomniano także o pracownikach. W tym przypadku społeczna odpowiedzialność biznesu to choćby dbanie o komfort i zdrowie pracowników dzięki finansowaniu darmowego owocowego lunchu. Podobnie zrównoważoną politykę kadrową i społeczną prowadzi firma Sarali.
Prowadzimy szereg działań wewnętrznych, których głównym celem jest stworzenie dobrej atmosfery pracy i przyjaznego środowiska pracy dla naszych pracowników.
Wiedzę z zakresu społecznej odpowiedzialności biznesu pan Wojtek wykorzystuje nieco inaczej. Dzięki niemu co roku kilkadziesiąt osób dołącza do grupy specjalistów z zakresu CSR.
Realizuję to w ramach wykładów, które prowadzę z przedmiotu Public Relations w przedsiębiorstwie logistycznym, na którym mówię im, co to jest społeczna odpowiedzialność biznesu, pokazuję walory tej społecznej odpowiedzialności biznesu i korzystam bezpośrednio z tej wiedzy warsztatowej, którą mam po Akademii Menedżerów CSR.
To kolejny dowód na to, że pieniądze z Europejskiego Funduszu Społecznego zmieniają życie nie tylko zwykłych ludzi, ale także dużego biznesu.
A ze mną w studiu jest już pani Ewa Gałka, prezes Stowarzyszenia Centrum PISOP. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jednocześnie przypominam, że jak zawsze o tej porze rozpoczyna się dyżur telefoniczny naszego eksperta. Dziś to pan Piotr Sędziak z Regionalnego Ośrodka Europejskiego Funduszu Społecznego w Białymstoku, który czeka na Państwa telefony pod numerem 22 50 70 159. Jest gotowy odpowiedzieć na wszelkie pytania dotyczące wykorzystania funduszy unijnych. A my powracamy w naszej rozmowie do tego bardzo ciekawego projektu, o którym mowa była w felietonie. Projekt, przyznać trzeba, dosyć specjalistyczny. Skąd wziął się pomysł?
Tak, od kilku lat stowarzyszenie zajmuje się społeczną odpowiedzialnością przedsiębiorstw. W 2009 roku przeprowadziliśmy badania, które wykazały, że przedsiębiorcy są zainteresowani tym tematem, ale nie mają skąd czerpać wiedzy.
Czyli niewiele na ten temat wiedzą, ale mają świadomość, że coś takiego jak społeczna odpowiedzialność jest.
Tak, to się robi modne i jakby wzbudziło zainteresowanie wielu przedsiębiorców. W związku z tym zaplanowaliśmy cykl szkoleniowy, który odpowiadał na te potrzeby. Cykl się składał z 12 dni szkoleń i z indywidualnego coachingu. Do prowadzenia tych zajęć zaprosiliśmy najlepszych ekspertów z Polski.
A dlaczego tak ważne jest, żeby w tym właśnie zakresie firmy działały? Przecież dla wielu firm to, dla niektórych osób po prostu jest to czysty wydatek.
Tak się wydaje na początku. Natomiast docelowo my jako klienci decydujemy naszym portfelem. Coś kupimy, jakiś produkt albo nie. Jeżeli firma nam się dobrze kojarzy, to wybierzemy tej firmy właśnie produkt. W związku z tym to wizerunek, prestiż to są przede wszystkim zalety właśnie działań społecznie odpowiedzialnych. Natomiast też firma etycznie działa, co jest niebagatelne.
Rzeczywiście wydaje się, że to coraz większą rolę odgrywa w postrzeganiu firmy, właśnie etyka w biznesie.
Jak najbardziej. I to w okresie kryzysu tym bardziej jest ważne i przedsiębiorcy zauważają, że to pomaga im przetrwać ten trudny okres.
Kto brał udział przede wszystkim w tych szkoleniach? Czy byli to pracownicy, właściciele, szefowie firm?
Praktycznie były bardzo różne osoby, bo to byli i szefowie, i członkowie zarządów, były też osoby z działu marketingu, PR-u, komunikacji, HR-u, także, ponieważ bardzo rzadko jest tak, że są osoby odpowiedzialne typowo za społecznie odpowiedzialne działania firmy, w związku z tym bardzo różnie to wyglądało.
W wyniku tego szkolenia od razu ci, <clears throat> przepraszam, pracownicy zabrali się do pracy, od razu powstały konkretne projekty, tu o niektórych była mowa w felietonie.
Myślę, że raczej małymi kroczkami, natomiast my jesteśmy bardzo zadowoleni, że wiele rzeczy udało się już zrealizować. Zaczęły być wypracowywane konkretne przedsięwzięcia, zbierane różne informacje na temat tego, co się dzieje w firmie i co można w ramach działań społecznie odpowiedzialnych włączać.
A to oznacza ten sukces, że będą pewnie kolejne projekty tego typu przez Państwa realizowane.
Jak najbardziej. Już teraz od czerwca zaczynamy projekt, w ramach którego będziemy organizować spotkania już na wąskie tematy związane ze społeczną odpowiedzialnością. Będziemy także promować ten temat i wydamy pierwszą w Polsce gazetę kwartalnik na temat CSR-u.
Bardzo dużo zatem się będzie działo. Bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie. Ewa Gałka była Państwa i moim gościem.
Dziękuję.
Jednocześnie przypominam, że cały czas trwa dyżur telefoniczny naszego eksperta 22 50 70 159. Proszę koniecznie do nas dzwońcie. Pan Piotr Sędziak z Regionalnego Ośrodka Europejskiego Funduszu Społecznego w Białymstoku na pewno odpowie na wszystkie nurtujące Państwa pytania związane z wykorzystaniem funduszy unijnych. To wszystko teraz. Za chwilę wiadomości. Spotykamy się ponownie za kilka minut. Do zobaczenia.